Wybaczcie, że nie będę witał wszystkich, zostali już dwukrotnie powitani, ale wspomnę tylko o harcerzach bliskich memu sercu, bowiem to z drużyny harcerskiej, z ich szeregów dostałem się do Armii Krajowej. Zebraliśmy się tutaj w godzinę tak zwaną W, która była symbolem słowa wybuch i która miała oznaczać początek powstania warszawskiego. Jak wiemy, wspominano już dzisiaj o tym, że powstanie wybuchło pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku i trwało do drugiego października, czyli przez sześćdziesiąt trzy dni. Po tylu latach ciągle w tym dniu mam bardzo ambiwalentne, ale niezwykle silne emocje. Przeżywam to dlatego, że po pierwsze jestem dumny z tego, że brałem udział w tym heroicznym zrywie walki o wolność i suwerenność naszego kraju. Ale jest i drugie odczucie olbrzymiego smutku, żalu z powodu olbrzymiej ilości ludzi, którzy zginęli w czasie tej walki, a także którzy później zostali wydaleni, wyrzuceni z miasta Warszawy po upadku powstania. Jednym słowem, Jest pamięć o wielkim heroizmie, o wielkiej solidarności, o szlachetnej motywacji, która kierowała dowódcę A K, żeby wywołać to powstanie. A z drugiej strony jest poczucie olbrzymiej tragedii. Jednej z największych tragedii Polski w czasie całej drugiej wojny światowej. Mówiłem o motywacji, którą kierowali się dowódcy A K. Ta motywacja była następująca. Został zainstalowany już w Lublinie tak zwany rząd lubelski, P K W M, który świadczył o tym, że Polska po drugiej wojnie światowej nie będzie krajem suwerennym, ponieważ został on mianowany z woli Stalina. I chociaż powstanie militarnie było wymierzone w Niemcy hitlerowskie, to politycznym motywem była chęć pokazania światu, że chcemy własnymi siłami Warszawę, stolicę Polski, wyzwolić i że chcemy być podlegli naszemu rządowi emigracyjnemu w Londynie, który był kontynuacją rządów przedwojennych. Niestety Stalinowi tak bardzo zależało na uzależnieniu Polski od Związku Radzieckiego, że zdecydował się na zatrzymanie swojej ofensywy, która była tuż, tuż przy Warszawie, a nawet w połowie września Armia Czerwona zajęła prawobrzeżną Warszawę, czyli prawie.
Ten fakt mam głęboko w sercu do dnia dzisiejszego i chcę z całą mocą podkreślić, że Polska wówczas miała dwóch wrogów, nie tylko Niemcy hitlerowskie, ale i Związek Radziecki. Cóż więcej powiedzieć? No chyba to, że cieszę się bardzo, że pamięć o powstaniu przetrwała, ale przetrwało też i pewne pozytywne wrażenie związane z Powstaniem Warszawskim. Przekonanie, że w przyszłości musimy bardziej zadbać o to, aby nie było takich klęsk, aby nie było takich tragedii. Kiedy historycy i politycy spierają się o znaczenie Powstania Warszawskiego, to ja mam na uwadze, że pamięć o tej tragedii spowodowała, że myśmy w tym obozie krajów podległych Związkowi Radzieckiemu działali bardzo roztropnie, by zwiększyć demokrację w Polsce i by starać się uniezależnić od Związku Radzieckiego. Tak było i w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku, i w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym, i w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym. Mówił mi kiedyś Wałęsa, że świadomość tego, co stało się w Warszawie w czasie Powstania Warszawskiego, spowodowała, że on działał bardzo roztropnie, że Solidarność działała bardzo roztropnie, żeby nie było takich tragedii, jakie były na Węgrzech po pięćdziesiątym szóstym roku, a później w Czechosłowacji. Krótko mówiąc, Pamięć o Powstaniu Warszawskim to także pamięć o tym, żeby nie dopuścić do tak wielkich tragedii, jakim ono było. I ta pamięć jest także i w dzisiejszym pokoleniu. <clears throat> Kontaktując się z wieloma środowiskami, z wieloma ludźmi w ramach naszej pracy Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej, słyszę to zdanie, że jednak Powstanie Warszawskie ma duże znaczenie w tym, jak postępować w życiu, jak realizować poczucie patriotyzmu, żeby osiągnąć pozytywne wyniki. I cieszy mnie to bardzo, że tych ludzi myślących bardzo patriotycznie, a jednocześnie bardzo rozsądnie jest tak dużo. Jednego z nich dzisiaj odznaczymy, ale to za chwilę. Ja chcę wszystkim, którzy tutaj przybyli na to spotkanie, z głębi serca, w imieniu powstańców warszawskich, którzy jeszcze żyją, a jest ich zaledwie kilkunastu w naszym województwie. Żyje ich zaledwie kilkunastu. Kiedy w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym, kiedyśmy rozpoczynali pracę, było ich około dwa tysiące siedemset, dwa tysiące siedemset. Jednym słowem, także poczucie przemijania ciągle w nas, powstańcach warszawskich, wzrasta, bo jest nas coraz mniej. Dziękuję wszystkim za przybycie tutaj.